Przykładam ziemniaka na szyję. Okład z ziemniaka to cenne antidotum. Nie masz pojęcia, jak ziemniak może ci pomóc, dlatego weź zwykłe ziemniaki. Następnie obierz ziemniaki jak zwykle, po czym pokrój na plasterki. Niech są raczej grubsze. Takie plasterki przełóż do miski. Weź alkohol i wlej go również do miski. Następnie weź szalik lub zwykłą chustkę. Złóż ją w długi pasek. Wyłóż na chustkę kawałek waty. Po czym weź teraz ziemniaki. Każdy plasterek, zanim włożysz na watę, to zamocz go w misce z alkoholem. Zrób to dość dokładnie. Czynność powtórz dla pozostałych plasterków, tak żeby pokryć całą powierzchnię waty. Teraz możesz już śmiało używać przygotowanych ziemniaków. Zawierają one przeciwutleniacze, witaminę C oraz związki przeciwzapalne, które mogą łagodzić ból gardła i zniwelować stan zapalny. Uwolnisz się od kaszlu i bólu gardła. Okłady z plasterków surowych ziemniaków mogą działać łagodząco na bolące miejsca.